Rozdanie.
No, będzie rozdanie. Znaczy jeszcze ogólnie nie teraz, ale będzie rozdanie później. Znaczy, no jakoś dziesięć minut. No. Fajnie, fajnie. No nie, właśnie tylko nie tam. To nie.
W M G jeden.
Co, że Brainrota jednego? Co?
Pleas jeden.
E, co? Co jednego?
Czerwone serce, czerwone serce, czerwone serce, czerwone serce.
Ale co chcesz jeden? Bo nie rozumiem. Chcesz jednego Brainrota, czy co?
Please Los sześćdziesiąt siedem.
Chcesz Lost Six Seven za free? Czy coś dasz? Bo jak za free to nie, a jakbyś coś dała, to, to wtedy git.
Please Los sześćdziesiąt siedem.
Ale dasz coś za te Lost y, Six Seven, czy tak za free? Bo za free nie daję.
Girafa Celeste.
Please Los sześćdziesiąt siedem.
Ostatni raz się zapytam. Czy dasz coś za Lost Six Seven, czy chcesz, żebym ci dał za free? No nie wiem. Za free nie daję. Mogę jedynie trade albo P V P.
piętnaście M.
A co masz piętnaście milionów?
Tak, dam piętnaście M.
A jakiego brainrota dasz piętnaście M?
Dam coś.
No zależy co to jest, bo jak to będzie, nie wiem, ogólnie dawało mniej niż jakoś dziesięć może milionów. Znaczy chodzi mi, że nie ile to zarabia, tylko jak z trade'ami.
Dam ci.
Jak z trade'ami, jak bez trade'ów to będzie dawało mniej niż dziesięć milionów, to chyba nie przyjmę. Dobra, a jaki masz nick?
dwa po osiem M.
dwa po osiem milionów to chyba nie. No dwa po osiem milionów to sorry, ale nie przyjmę.
dwa po osiem M.
Sorry, ale dwóch chyba nie tam. Po osiem milionów dwóch nie przyjmę. Za Lost Six Seven.
Goat F Z.
No ja wiem, no ja wiem, kim ty jesteś. Ja mam ciebie znaj.
Goat F Z.
Czemu ty piszesz? Nie chcę, nie chcę ten.
dwadzieścia M.
No to co w końcu chcesz dać?
No to dołącz po prostu do mnie.
Please dwadzieścia M.
Zobaczymy, co tam masz. No to dołącz do mnie.
dwadzieścia M.
Dołączysz do mnie, czy nie? Czy będziesz tak spamiła na czacie?
Agrajów Medus Sic. Ok.
Co Grajpus Meduzy? Grajpus nie dam, bo to jest na rozdanie. Znaczy może wygrasz, więc tam. Jakie dwa po osiem milionów? Co ty masz takiego? No to nie chcę zostaw.
Jestem.
No. Za chwilę podaję kod, znaczy hasło. Za, no, takie pięć minut. Albo cztery.
Nie wiem, tylko pomysł.
Proszę, ako chcesz za Lajole Granda.
Nie wiem, a co dasz? A co dasz za Jolly Grande?
Albo Los Planits.
Git, a co dasz za Jolly Grande? Albo Los Planets. No, Los Planetas.
Nie wiem.
Wiesz co, za nich trade raczej nie chcę, chyba że miał jakbyś, miałbyś jakąś garamę. Ale garama jest mocna, więc nie wiem, czy ktoś w ogóle ma. No to bym ci dał takie siedemdziesiąt cztery miliony. Mm, dobra, podajemy, y, podam hasło. To trzy sekundy, więc można ten wpisywać. Dobra. trzy, dwa, jeden, po... Jakie może być hasło w sumie? A dobra, już wiem. Piszcie po prostu dziesięć milionów.
dziesięć M. O co chodzi?
No teraz będzie losowanie. Wpisz kod dziesięć, wpisz kod dziesięć milionów, a może wygrasz.
dziesięć M. Ok. dziesięć M. dziesięć M.
Nie no, chłop mi zespani z...
dziesięć M. dziesięć M. dziesięć N. dziesięć M. dziesięć M. dziesięć M. dziesięć M. dziesięć M. dziesięć M.
Dobra, jeszcze takie dwie minuty.
dziesięć M.
I będziemy losować.
Przestano spamować. dziesięć M.
Przestanę spamować.
dziesięć M. dziesięć M. dziesięć M.
Sorry, ale na minutę zostaje zawieszony. Bo no, nie spam po prostu. Dobra, piszcie jeszcze raz dziesięć M. Znaczy, jakby co to ciebie yy, ten dodało. Tylko po prostu nie spam.
dziesięć M.
Dobra, i za dziesięć sekund powinienem zostać odbanowany.
dziesięć M.
Wystarczy napisać raz i już was doda.
I dziesięć M.
Bo jak na razie to i tak tylko ty napisałeś, nikt inny nie pisze dziesięć milionów. Więc na razie to ty wygrywasz. Bo ogólnie jest koło fortuny, tylko że nikt nic nie pisze. Bo jesteś tak w ogóle tylko ty na live. Dobra, jeszcze tylko minutę poczekamy i polosujemy.
A H X D. dziesięć M.
O, no i jednak masz tutaj. Jednak nie będziesz sam.
dziesięć M. dziesięć M.
Wystarczy napisać dziesięć M i można się zapisać do tutaj tego oto rozdania, bo będzie teraz na rozdanie Grajpus.
dziesięć M.
Więc wystarczy co napisać to dziesięć M i już was doda. Bo będzie teraz rozdanie takiego Grajpus. Dobra, jeszcze dwadzieścia sekund.
dziesięć M. dziesięć M.
Jeszcze dwadzieścia sekund.
dziesięć M. dziesięć M. dziesięć N.
Dobra.
dziesięć M.
Mm, dobra. To i jeszcze...
dziesięć M.
Dobra, robimy losowanie.
dziesięć N.
Już nie piszcie, bo już i tak was nie doda.
dziesięć M. dziesięć M.
Dobra, czas start. Dobra, zobaczymy, kogo wylosuję. No, powiem wam, że coś tam wygrał. Dobra, niech po prostu wszyscy do mnie dołączcie.
dziesięć M.
Dołączcie do mnie po prostu i powiem, kto wygrał. Także brawo, wygrałeś. Wylosowało ciebie, więc no wygrałeś po prostu. Wygrałeś losowanie o Grajpus dziesięć M, więc możesz teraz to sobie zabrać.
Kto?
No, Rafi. Także przykro mi, ale no niestety
dziesięć M.
już nie pisz dziesięć M, bo już to nie da, nic nie da tam.
dziesięć M.
Nie pisz już dziesięć M, bo to i tak ci nic nie da. Brawo, wygrałeś. Grajpus, taki dziesięć M.
dziesięć M.
Już nie, nie wiesz, bo za chwilę cię...
dziesięć M.
Dobra, jeszcze raz napiszesz, to cię wywalimy. Nie spam cały czas dziesięć M, bo i tak się nie doda. Już przegrałaś. No, licz się pierwszy.
No to nie wiem, za te tamte nie chcę. Trade'a. A co dasz? Co ja napisałem? No. Dobra. A co dasz za Six Seven? Los sześć, Los Six Seven możesz. Co chcę? Hmm. To jest pytanie. Dobre pytanie. Co ja mogę chcieć za takiego Lost Six Seven? Hmm. Kurde, nie wiem to wejść. The Lost Six Seven, Lost Six Seven. Ej, bo będziesz na tego Czekaj, a ty zrobisz live? Kurde, ja tego Tuesday nie wiem.
No na razie nic takiego nie mam. Za co bym mógł trade? No, no problem. Tak. No ja będę. Ktoś będzie chciał mnie oskamować. Co? Co? On.
Mój nick Gabriel zero zero dziewięć.
Kiedyś tam było. Dobra, no na razie nic nie wbijam na live, to już jest minuta live'a. No, dwudziesta szósta. Aktualnie już wbijam. Nara. No, wszyscy powychodzili. No teraz poczekam. Ona chyba już przestaje gadać. Tak myślę. No nie wiem już. Nie wiem. Z tym ja czy... Hmm. Ja się tak szczerze nie opieram nawet kupywać to. Albo to też. Nie, to wszystko. A nic się nie opyla kupywać. Mm. No wątpię. Już można tego wieść.
W sumie rozdałem. Koniec live'a, nie? Chyba.